Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen. Cześć, dzień dobry, witam. Pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Poniedziałek, 8 grudnia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale. Dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których nieprzerwanie bardzo serdecznie zapraszam. A dziś porozmawiamy m.in. o partii AfD, która według doniesień medialnych chce obalić niemiecki rząd i zabiega o wsparcie Stanów Zjednoczonych. Będzie o tym, że Friedrich Merz odwiedził Izrael oraz o Polsce, która odnotowuje więcej uchodźców z Europy Zachodniej. Zaczynamy od doniesień Der Spiegel, czyli tutaj artykułu Der Spiegel. Neue US-Sicherheitsdoktrin, USA nicht mehr an der Seite von Europa. Nowa doktryna bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone nie stoją już po stronie Europy. Pisze o tym Der Spiegel. No i teraz ten dokument chyba jest najbardziej w chwili obecnej komentowanym dokumentem w ogóle w sieci. No i według tej nowej strategii, jak pisze Der Spiegel, Stany Zjednoczone wyraźnie zaostrzyły swoje stanowisko wobec Europy i zwiększyły presję na sojuszników. Może to doprowadzić do osłabienia spójności Unii Europejskiej, jak pisze gazeta, zwłaszcza w kwestiach obronnych i strategicznych. No i słuchajcie, teraz trochę nawiązując do tego artykułu, czy do tej doktryny, do tego dokumentu, Der Spiegel w innym artykule pisze o tym, że partia AfD chce obalić niemiecki rząd i zabiega o wsparcie Stanów Zjednoczonych. Die AfD will die deutsche Regierung stürzen. I tutaj dokładnie chodzi o wiadomości, które mówią o tym, że delegacja AfD uda się w tym tygodniu do Waszyngtonu po to, aby zacieśnić kontakty z amerykańskimi sojusznikami z obozu MAGA. Partia prowadzi poufne rozmowy w ministerstwach, buduje sieć wsparcia w Stanach Zjednoczonych, licząc na polityczne korzyści płynące z nowej amerykańskiej strategii bezpieczeństwa, pisze gazeta Spiegel. No i tutaj według relacji niemiecka partia przedstawia swoje działania w Stanach Zjednoczonych jako element szerszego planu nacisku na rząd w Berlinie, który to rząd w ocenie AfD prowadzi niekorzystną dla Niemiec politykę zagraniczną i politykę bezpieczeństwa. O polityce zagranicznej Niemiec zaraz jeszcze porozmawiamy, natomiast trochę tutaj wpisuje się też w ten artykuł Spiegla to, o czym pisze gazeta Bild, mianowicie Elon Musk szerzy haniebne porównanie Unii Europejskiej do nazistów. Musk verbreitet üblen EU-Nazi-Vergleich. 2 dni po nałożeniu na jego portal X rekordowej kary przez Unię Europejską w wysokości 120 milionów, Musk podzielił jakiegoś tweeta, jakiś wpis, który nawiązywał do tego, że czy porównywał Unię Europejską do czwartej Rzeszy, no i oczywiście wylało to, czy wywołało to wielką falę krytyki na arenie międzynarodowej. Komentatorzy zarzucają Muskowi relatywizowanie historii, nadużywanie odniesień do nazizmu oraz podsycanie niebezpiecznej retoryki w czasie rosnących napięć politycznych w Europie. No i tu ogólnie Elon Musk bardzo dużo teraz komentował też to, co sądzi w ogóle o Unii Europejskiej, też a propos tej nowej doktryny Stanów Zjednoczonych. No i jak się domyślacie, to nie były komentarze raczej przychylne Unii Europejskiej. Natomiast jeżeli chodzi o Europę, I to, co się w Europie dzieje, Beratung in London, Europäer stimmen Ukraine-Kurs ab. Europejczycy uzgadniają kurs wobec Ukrainy, odbędą się konsultacje w Londynie. Co ciekawe, będą tam przywódcy Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii oraz Ukrainy. Spotkają się właśnie w Londynie, aby omówić aktualny stan rozmów dotyczących możliwych negocjacji w sprawie wojny w Ukrainie. No i przy tym stole nie będzie Polski. To chyba najważniejsze właśnie z perspektywy Polski i Polaków, najważniejsza wiadomość. Konsultacje, jak tutaj pisze prasa, mają podkreślić jedność europejskich partnerów w okresie, w którym sytuacja na froncie pozostaje patowa, a oczekiwania wobec postępów dyplomatycznych rosną. To po pierwsze. Jeżeli chodzi teraz o politykę zagraniczną jeszcze Niemiec, to gazeta Bild pisze o wizycie w Chinach za drugim podejściem pana ministra spraw zagranicznych Wadephula. China Besuch im zweiten Anlauf. Wie viel Klartext traut sich Wadephul? Na ile szczerości odważy się pan Wadephul? Takie jest pytanie gazety Bild. No i tutaj trzeba przypomnieć, że pan minister spraw zagranicznych pierwszą swoją wizytę odwołał. Prawdopodobnie wtedy nikt nie chciał się ze strony chińskiej z nim spotkać. No i teraz ta wizyta zostanie powtórzona i prawdopodobnie będzie to najdelikatniejsza podróż wymagająca wyjątkowych umiejętności dyplomatycznych, jak komentuje gazeta Bild. Po pierwsze, mamy teraz tą nową strategię Stanów Zjednoczonych, a po drugie, Chiny zostały uwikłane w międzynarodowy incydent, który wywołuje poruszenie. Według zarzutów Tokio w sobotę chińskie myśliwce nad Pacyfikiem miały celowo namierzyć japońskie samoloty wojskowe. Chińska marynarka stanowczo odrzuciła te oskarżenia. Także ta wizyta będzie rzeczywiście bardzo ciekawa, słuchajcie. Dann, liebe Leute, so unzufrieden waren die Deutschen mit der Merz-Regierung noch nie. Niemcy jeszcze nigdy nie byli tak niezadowoleni z rządów Merza. No i tutaj trzeba powiedzieć, że to poparcie dla Merza z tygodnia na tydzień praktycznie maleje. W chwili obecnej to jest tylko około 17%, czyli rzeczywiście rekordowo i ekstremalnie niskie poparcie. Dann haben wir Medienbericht. Merz hat hunderte Anzeigen wegen Beleidigung gestellt. Ale uważajcie, co myślicie, a przede wszystkim co mówicie o panu kanclerzu, dlatego że tutaj według doniesień medialnych, dokładnie Welt am Sonntag, Merz złożył setki zawiadomień o zniewagę i to nie tylko w czasie swojego bycia kanclerzem, tylko już wcześniej od roku 2021 i to są setki wniosków o wszczęcie postępowania karnego, czyli słuchajcie, trzeba uważać, co się mówi przede wszystkim, myśleć jeszcze wszystko można, natomiast trzeba rzeczywiście uważać, co się mówi i to z tym mówieniem ostrożnym to jest też taki naprawdę fenomen niemiecki, słuchajcie. Der Kanzler und das Rentenpaket, Kanclerz i pakiet emerytalny. Merz hat gezockt und gewonnen. Merz zaryzykował i wygrał. O tym pisze Der Spiegel, powracając do tego głosowania jeszcze w ubiegłym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi właśnie teraz o te renty, słuchajcie, to też się dużo dzieje, ponieważ znowuż rozgorzała duża debata Między innymi na temat przejścia na emeryturę zależnie od lat składkowych. Was offen für Renteneintritt nach Beitragsjahren. Co oznacza coś takiego, czy co oznaczałby taki model? Reforma taka oznaczałaby, że tutaj decydująca jest liczba przepracowanych i opłacanych lat składkowych. To oznaczałoby, że rzeczywiście ludzie, którzy wcześniej zaczynają pracę i mają szczególne na przykład obciążenie fizyczne, mogliby przechodzić wcześniej na taką emeryturę, natomiast ludzie, którzy na przykład studiują, dłużej się uczą, ci byliby do tego zmuszeni, czy według tego planu przechodziliby później. No i to na przykład skutkowałoby tym, że osoby na przykład, które załóżmy kończą studia, przechodzą na emeryturę na przykład w wieku dopiero 70 lat. Dann, liebe Leute, wir haben zwischen Harmonie und Mahnung zum Frieden, między harmonią a apelem o pokój. O co chodzi? Chodzi o to, że Merz odwiedził Izrael. Odwiedził Izrael przede wszystkim po to, by złagodzić napięcia po wcześniejszej krytyce działań izraelskiej armii i czasowym embargo na broń ze strony niemieckiej nawet. No i tutaj różne media o tym piszą, Tagesschau przede wszystkim w dużym takim artykule. Merz przypomniał w Izraelu, że działania militarne w Gazie muszą być zgodne z prawem międzynarodowym, podkreślając jednocześnie, że to Hamas odpowiada za eskalację przemocy. Wezwał również do realizacji drugiej fazy amerykańskiego planu pokojowego i zaznaczył, że Niemcy wspierają proces, wysyłając oficerów i dyplomatów do Centrum Koordynacyjnego. W sprawie zachodniego brzegu tutaj powiedział, że jakby opowiada się za tym, żeby tutaj powstały dwa państwa, żeby nie było żadnej aneksji państwa palestyńskiego przez Izrael. A z drugiej strony Netanyahu, słuchajcie, podkreślił historycznie bliską współpracę z Niemcami, zwłaszcza w dziedzinie obronności, mówiąc: Izrael 80 lat po Holokauście pracuje także na rzecz obrony Niemiec. No właśnie, tutaj mieliśmy tą wizytę w Izraelu. Jedynym takim punktem spornym, który się pojawił, było pytanie, które zostało tam zadane o to, czy Netanyahu odwiedzi również Berlin, czyli czy będzie taka rewizyta. No i ta rewizyta jest trudna, ponieważ jak wiecie, Netanyahu jest po prostu ścigany przez Międzynarodowy Trybunał Karny i gdyby postawił teoretycznie stopę na terytorium Niemiec, to trzeba byłoby go aresztować, słuchajcie. Dann, soziale Sicherung in Deutschland, Abgabenquote in Deutschland steigt auf Rekordwert. Tymczasem współczynnik obciążeń podatkowo-skarbowych w Niemczech rośnie w rekordowym tempie i do rekordowego poziomu w chwili obecnej. Jest to tutaj wynik badań Instytutu Gospodarki Niemieckiej w Köln. Obecnie to obciążenie wynosi, czy jest na poziomie 41,5%, jeszcze w ubiegłym roku było to niewiele ponad 40%, czyli z roku na rok po prostu jest więcej i pokazuje to Zwiększające się zadania państwa, jak i pogarszającą się kondycję systemów bezpieczeństwa, zabezpieczenia społecznego w tym sensie, które wymagają coraz większych środków finansowych właśnie też ze Skarbu Państwa. No i właśnie, jeżeli chodzi o te środki, no to też Tagesschau pisze o tym, Bericht aus Berlin, Krankenkassenchef rechnet mit steigenden Beiträgen, szef kasy chorych przewiduje wzrost składek, no i to nie jest znowuż dobra wiadomość, ponieważ no, wiąże się z tym, że po prostu więcej na te składki będziemy my wszyscy pracujący płacić. Berliner Zeitung und unerwartete Wende, Polen meldet mehr Flüchtlinge aus Westeuropa. Nieoczekiwany zwrot, o którym pisze Berliner Zeitung, Polska odnotowuje więcej uchodźców z Europy Zachodniej. Polski ambasador w Niemczech Jan Tombiński poinformował podczas konferencji prasowej w Berlinie o nieoczekiwanym napływie uchodźców z Europy Zachodniej do Polski. Chodzi o osoby, które wcześniej bezskutecznie starały się o azyl w innych państwach Unii Europejskiej, zwłaszcza w Niemczech, i teraz liczą na ochronę z Polski. Powiedział, że nie jest to jeszcze taki napływ rzeczywiście bardzo duży, natomiast Polska już teraz musi reagować i rozważa modyfikację zasad azylowych, to po pierwsze. I słuchajcie, jeszcze mamy wiadomość dotyczącą Polski. Frankfurter Rundschau pisze: Mit EU-Förderprogramm Polen intensiviert Waffenlieferungen an die Ukraine. Dzięki unijnemu programowi Polska intensyfikuje dostawy broni dla Ukrainy. No i tutaj jest powiedziane o tym, że teraz 44 miliardy z europejskiego programu zostały przeznaczone dla Polski właśnie na też modernizację i w ogóle na zbrojenia, a duża część tych pieniędzy ma popłynąć też na Ukrainę po to, żeby wesprzeć właśnie Ukraińców i dozbroić ich w chwili obecnej. So, liebe Leute, das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Wie immer wünsche ich euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Jak zwykle życzę Wam przyjemnego, pełnego sukcesów dnia. Pozdrawiam serdecznie z Hamburga. Liebe Grüße. Tschüss.